W czasie niewesołym warto zajmować się działalnością twórczą. Mówię to z własnej perspektywy. Kocham pisać, kocham czytać i teraz dzięki temu niewątpliwie jest mi łatwiej. I chciałam powiedzieć Państwu o książce, nad którą teraz pracuję, czyli o bilecie do wyobraźni. Bilet do wyobraźni, czyli fikcje adresowane do najmłodszych i nieco starszych, rzeczywiście mogą pomóc przetrwać niełatwe dni, niełatwe chwile. I w ramach tych swoich odkryć, które czynię do książki, pracując nad tekstem, polecam gorąco dwie pozycje reprezentujące dwa ważne trendy na rynku współczesnej książki dziecięcej. Chodzi o non-fiction, czyli książkę Elżbiety Pałasz, Dobra robota, to są rozmowy z przedstawicielami różnych profesji, oraz fikcję literacką, książka Katarzyny Ryrych, fantastyczna książka, w której fantazja jest skoncentrowana wokół rzeczy codziennych, zwyczajnych niby wokół banalnego podwórka, a jednak niezwykłego i fantasmagorycznego. Dziękuję.